Dobry wieczór Państwu. Druga kolejka PGNiG Superligi Kobiet. Po raz pierwszy w tym sezonie jesteśmy w hali Relax w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie miejscowa MKS Piotrcovia podejmie MKS PR Urbis Gniezno. Szymon Ratajczak, Viaplay. Zapraszam bardzo serdecznie na spotkanie dwóch drużyn, które w pierwszej serii PGNiG Superligi Kobiet przegrały swoje spotkania. Piotrcovia, Piotrków Trybunalski to jest zespół już solidny, ograny na tym poziomie z zawodniczkami, które dobrze czują się na superligowych parkietach. Pierwsza akcja zespołu z Gniezna zakończona bramką. Czulał na to przed spotkaniem trener Piotrkowi Krzysztof Przybylski. Mówił, że nie mogą zlekceważyć rywala, bo to się może źle skończyć. Jesteśmy jak najbardziej za tym, żeby stawiać na młodzież, żeby pokazywały się nowe ośrodki piłki ręcznej w Polsce i oczywiście zachowując tutaj wszelkie zasady obiektywizmu, trzeba oddać zawsze temu, kto jest lepszy, to na co zasłużył. Natomiast mamy nadzieję, że też te zespoły będą coraz bardziej konkurencyjne. Magdalena Drażyk na środku rozegrania zauważyła, że jest miejsce. Tym razem Piotrcovia gra z kołem, a tam bardzo dobrze ustawiona Tatiana Tyrbowicz. Do zewnętrznej zeszła Sylwia Polaszkowa. Gniezno może wygrać pierwszą część spotkania. Czy tak się stanie? Obrót, rzut i jest bramka Magdaleny Widuch. Czy zdążą zawodniczki z Piotrkowa? Nie zdążą. Do przerwy MKS PR Gniezno prowadzi. Bardzo ładny rzut z drugiej linii. Na pozycji obrotowej Tatiana Tyrbowicz. I kolejny bardzo dobry rzut Lucyny Sobeckiej. Zagranie do prawego skrzydła, wyjście w górę. Bardzo dobre. Znakomita akcja. Za chwilę możemy mieć kolejny kontakt w tym spotkaniu. Odważne wejście. I jest bramka Moniki Łęgowskiej. Zawodniczki MKS-u PR Urbis Gniezno. Hartman na środku rozegrania. Hartman, lewe skrzydło i jest remis. 26-26. 6,5 minuty do końca.
Tałani Schneider na lewym rozegraniu. Lucyna Sobecka, Tałani Schneider. Wymieniają piłkę w drugiej linii. Gnieźnianki szybko przesuwają się w obronie. Liczą na to, że uda im się. Schneider świetnie wyszła na pozycję. W osłabieniu jeszcze przez 20 sekund. Będą chciały grać tę akcję do końca, ale będą też chciały wyjść na dwubramkowe prowadzenie. Tałani Schneider gra z obrotową. Piłka nie dotarła ostatecznie do Raduszko. Kontra! Rzut do pustej bramki i mamy kolejny remis. To jednak ta wola walki, chęć wygrania tego meczu po jednej i po drugiej stronie naprawdę na pięknym, wysokim poziomie. Tałani Schneider na lewe skrzydło i tam robi robotę w jakże ważnym momencie. Tylko słupek, tylko słupek po rzucie Magdaleny Nurskiej, kontra. To może być decydujący moment. Nie! Fantastycznie broni Daria Konieczna. Sobecka na prawą stronę. Tałani Schneider do Wagi, Waga indywidualnie. Za dużo miejsca zrobiły jej tam rywalki. 32-30, dwie bramki przewagi. Niespełna 3 minuty do końca. Decydujące fragmenty. Nieprzygotowany rzut, kontra Aleksandra Oreszczuk. Najprawdopodobniej ostatnia akcja w tym spotkaniu. Mogą zagrać spokojnie do ręki podniesionej. Schneider zablokowana, jeszcze raz Brazylijka. Piłka stracona. Kontra, sytuacja sam na sam. I dobrze, wykończyła to Magdalena Nurska. Jeszcze ruszają z jedną akcją. A zatem koniec spotkania. MKS Piotrcovia Piotrków Trybunalski pokonuje dzisiaj MKS PR Urbis Gniezno 34-31. Najlepszą zawodniczką została uznana grająca z numerem 77 Joanna Waga. A zatem wszystko w tym spotkaniu jest już jasne. MKS Piotrcovia Piotrków Trybunalski z problemami, ale ostatecznie zdobywa komplet punktów i pokonuje MKS PR Urbis Gniezno 34-31. Ja już dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Szymon Ratajczak, Viaplay. Dobrego wieczoru, do usłyszenia.